Czajcie, że to już grudzień, ale ten czas leci. Ja po części mam wrażenie, że ten kanał prowadzę już od jakiegoś dłuższego czasu, a to już jest, nie wiem, który miesiąc, nie chcę teraz zliczać z pamięci, ale witam Was serdecznie na zapowiedzi grudnia w Pokémon GO. Miałem taką cichą nadzieję, albo tak mi się wydawało, że może jakiś spokojny miesiąc się szykuje, ale no jednak nie. Jednak nie, dużo ciekawych, fajnych Pokémonów wraca, które zdecydowanie warto będzie złapać do swojej kolekcji. Dzisiejszą zapowiedź będziemy bazować oczywiście na grafice od Galixa, czyli zaczniemy sobie od rajdów, znaczy na początku od nagród z Field Research Task, rajdy, mega rajdy, Raid Hour, Max Monday, Spotlight Hour i na samym końcu wydarzenia. Wiadomo, jeśli chodzi o wydarzenia, nie mamy na ten moment wszystkich informacji, ponieważ jest nadzwyczajnie za wcześnie, ale wiadomo, że w przyszłości pojawią się jakieś shorty czy materiały uzupełniające do tego. I słuchajcie, zaczniemy sobie grudzień od cotygodniowych nagród z Field Research Task, czyli to są te nagrody, które zdobędziecie w momencie, gdy zrobicie codziennie przynajmniej jedno zadanie z Pokestopa i z tej paczki możemy dostać takie Pokemony jak. I tutaj chciałbym powiedzieć wszystkie nazwy z pamięci. Jak wiecie, ja nie znam wszystkich Pokemonów jakoś tak dokładnie, staram się je gdzieś tam uczyć, więc jeśli coś powiem źle, to mnie poprawicie, ale mamy tutaj Laprasa, to jest chyba galariański Mr. Mime, Snorlax, Dripli, Honedge i Sinistea. Jestem prawie przekonany, że wszystkie powiedziałem dobrze. Jeśli chodzi o te poksy, to tylko Dripli i Honedge nie może być shiny, cała reszta jak najbardziej ok. Pamiętajcie, że Sinistea też miało swoją premierę shiny, więc można sobie ją zdobyć z takiej paczuszki. Jeśli chodzi o rajdy, no to grudzień zaczynamy z rajdów z listopada, czyli cały czas jest Virizion, Terrakion i Cobalion. I też dużo mówiliście mi, żebym Wam mówił, które z tych Pokemonów są warte uwagi, które z tych Pokemonów są użyteczne. I też takie informacje będę Wam teraz dawał. Jeśli chodzi o tą trójkę, to tutaj zdecydowanie Terrakion jest najlepszy, jeśli chodzi o typ walczący. No to tutaj bardzo fajny poks i jeśli z tej trójki nie wiecie, kogo łapać, no to zdecydowanie Terrakion. Ja mam już jakiegoś dobrego Terrakiona, więc w tym tygodniu totalny chill i czekam na 4 grudzień, ponieważ od 4 grudnia do 13 mamy Kyurema na rajdach. Tak jest, to jest ten Pokémon, z którego sobie robimy fuzję. Tylko żeby zrobić tą fuzję, to znowu jest nam potrzebny Kyurem, 1000 energii do białego albo do czarnego, czyli do Reshirama, no do białego Kyurema albo do czarnego, plus cukierki do Reshirama i do Zekroma. I jest taki problem, ponieważ nie będziemy mogli zdobyć tej energii w grudniu. Bo żeby zdobyć energię do fuzji, trzeba robić rajdy na białego Kyurema albo na czarnego Kyurema. I po pokonaniu, tak samo jak to było z Necrozmą, ten Kyurem traci tą formę, łapiemy normalnego Kyurema i dostajemy do niego energię, żeby zrobić potem fuzję. W grudniu nie widać takich rajdów. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Kyurem jest na ten moment jedynym Pokemonem z fuzji, których jeszcze nie mam i z tego, co się dowiedziałem, no to właśnie tak działa ta przemiana, że no to tak samo w sumie jak z Necrozmą, w sumie i z Zacianem.
Więc skoro nie dali w grudniu rajdów na White Kyurema i na Black Kyurema, no to nie będziemy mogli zrobić tej fuzji, pewnie zrobią to w przyszłości, w nowym roku, a na ten moment musimy sobie po prostu zdobyć bazowego, dobrego Kyurema i kilka sztuk Reshiramów i Zekromów, żeby potem zrobić fuzję. Ale to nie wszystko, ponieważ jak w przypadku Necrozmy musieliśmy też trzymać Lunale i Solgaleo pod fuzję. Ale tu jest troszeczkę inaczej, ponieważ Solgaleo i Lunala nie były jakimiś rewelacyjnymi Pokemonami, ale Reshiram i Zekrom już są. To są bardzo dobre Pokemony. Reshiram jest bardzo dobrym ognistym Pokemonem, a Zekrom jest też dobrym Pokemonem, jeśli chodzi o typ elektryczny. Więc tutaj mało tego, że będziemy potrzebować kilka sztuk pod fuzję, to jeszcze będziemy potrzebować kilka sztuk, żeby sobie je zachować w kolekcji po prostu do walk, bo te Pokemony są naprawdę rewelacyjne. No i tak samo sam Kyurem. Sam Kyurem oczywiście nie jest jakiś rewelacyjny, jeśli chodzi o podstawową wersję, ale po fuzji już jest bardzo, bardzo dobry. I tak jak tutaj, jeśli chodzi o daty, no to od 4 do 13 grudnia mamy Kyurema, od 13 do 22 grudnia mamy Reshirama i od 22 do 31 grudnia mamy Zekroma. Na Shadow Raidach przez cały grudzień będzie Shadow Heatran. Śmieję się, ponieważ przed chwilą w poprzednim nie, jeszcze tego materiału nie widzieliście. Narzekałem, że dużo musiałem zrobić Heatranów i nie zdobyłem Shiny, a teraz wjeżdża Shadow Heatran. I cieszę się, że nie wymaksowałem i nie wydałem wszystkich cukierków na zwykłego Heatrana, ponieważ Shadow Heatran jest naprawdę rewelacyjnym Pokemonem, jest topką, jeśli chodzi o ogniste Pokemony walczące na rajdach, więc fajnie, ponieważ Shadow Latios, Shadow Latias nie były jakieś rewelacyjne, jeśli chodzi o Shadow Pokemony. Gdzieś tam się plasowały w jakimś A-tierze, ale to nie było nic wow. A Shadow Heatran jest naprawdę rewelacyjnym, ognistym Pokemonem, więc zdecydowanie polecam sobie na niego popolować. Na Holy cały czas macie promocję, jeśli chodzi o Black Week, nowe smaki dostępne, coś w stylu lodowych cukierków i waty cukrowej, więc warto sobie spróbować. Link macie w opisie i pamiętajcie, że z kodem LOVABLEGO macie 10% zniżki na cały asortyment. A Holy są to napoje w proszku o lepszym składzie, jeśli mamy ochotę się czasami czegoś dobrego napić. Zapraszam sobie skorzystać. Dalej sobie przejdziemy do Mega Raidów i tutaj znowu zaczynamy od listopadowych do 4 grudnia będziemy mieli Mega Garchompa, Mega Aerodactyla i Mega... Ostatniego zapomniałem, bo sobie zapisałem Medichama. A tutaj, tak jak wspominałem, Mega Garchomp, totalna topka, ale Aerodactyl też jest całkiem użytecznym Pokemonem. Od 4 grudnia do 13 grudnia mamy Mega Gyaradosa, to już chyba w ogóle trzeci raz, kiedy wraca w tym roku, a może nawet więcej, bo był na początku, ale nie pamiętam. Od 13 grudnia do 22 grudnia mamy Mega Abomasnowa. Abomasnow. Przepraszam, jeśli źle przeczytałem. Powiem Wam, że dużo nazw Pokemonów z tego miesiąca musiałem sobie sprawdzać, jak się to czyta. Tego nie sprawdzałem, bo stwierdziłem, że jest dosyć prosty. Najwyżej mnie wyjaśnicie w komentarzach. Myślę, że jeszcze tak z pół roku mniej więcej będę mylił te nazwy, albo może nawet dłużej, bo będą jakieś nowe poksy, ale już umiem coraz więcej. Od 22 do 31 grudnia na Mega Raidach będziemy mieli Mega Glalie. Na Mega Raidach do 31 grudnia. Całkiem spoko. Jeśli chodzi o Mega Raidy, no to tak, Gyarados jest w S-tierze na piątym miejscu, jeśli chodzi o wodne Pokemony walczące. Jeśli chodzi o Abomasnowa, On jest w S tierze na dziewiątym miejscu, jeśli chodzi o lodowe Pokemony walczące na rajdach. Jeśli chodzi o Glalie, jeśli mogę sobie tak to odmienić, on jest na A plus tierze na chyba 14 miejscu, jeśli chodzi o lodowe Pokemony walczące. Więc całkiem, całkiem przyzwoite. Jak zawsze powiem, że warto sobie troszeczkę energii zdobyć, żeby mieć chociaż wpis. I teraz sobie przejdziemy do Raid Hour, ponieważ tutaj na początek jest dosyć standardowy. 3 grudnia mamy Raid Hour na Viriziona, Cobaliona i Terrakiona. 10 grudnia mamy Raid Hour na Kyurema, 17 na Reshirama, 24 na Zekroma, czyli Wigilię. Wigilię od 18 do 19 jest Raid Hour. Już widzę, jak wstajemy od wigilijnych stołów i idziemy rajdować. What the shit, co oni odwalili? Dobra, nieważne. I teraz tak, 31 grudnia mamy Raid Hour na bardzo dziwnego Pokemona, którego pierwszy raz widziałem w życiu. Nazywa się on Blue. Oh my god, powiem wam, że to jest oficjalnie najtrudniejsza nazwa, jaką spotkałem w Pokémon GO. Nawet oglądałem filmik, jak to wymówić, nie podołam, ale coś takiego będzie na Raid Hour przez godzinkę. Oczywiście wszystkie Raid Houry od 18 do 19. I teraz tak, Max Monday. Max Monday, czyli to jest coś takiego jak Raid Hour, jakby ktoś nie wiedział, tylko że na Dynamaxach. I tutaj mamy 5 Pokémonów. 1 grudnia mamy Darumakę, 8 grudnia mamy Cryogonala, 15 grudnia mamy Kabuto, on jest całkiem fajnym Dynamaxem, więc tutaj warto się skupić. 22 grudnia mamy Sfila i 29 mamy Omanyta. I on też jest bardzo przyjemnym Dynamaxem, więc warto gdzieś w kolekcji mieć dobrego, z dobrym IV, więc można sobie wyjść i troszeczkę porajdować. I Max Mondays również jest oczywiście w godzinach od 18 do 19. I tak ja Wam powiem takiego tipa, że Max Monday jest codziennie w poniedziałek. Dobra, słuchajcie, dalej mamy Spotlight Hour. Tutaj jest dosyć fajnie, ponieważ 2 grudnia zaczynamy przede wszystkim z bonusem dwa razy więcej candy za transfer, czyli wiadomo, jak mamy za dużo Heatranów, nie wiem, jakichś Pokemonów jeszcze z poprzedniego miesiąca, no to transferujemy, dostajemy więcej candy i tutaj mamy w ogóle Spotlight Hour na Cranidosa, który jest bardzo fajnym, budżetowym, kamiennym Pokemonem walczącym, więc warto też sobie połapać kilka sztuk. Oczywiście jest dostępna wersja Shiny, ale bez żadnego boosta. 9 grudnia mamy Spotlight Hour na Shieldona. Shieldon ma jakieś swoje zastosowanie w PvP, to mówię z pamięci, ponieważ gdzieś tam kiedyś o nim zbierałem jakieś informacje i tutaj mamy bonus dwa razy więcej doświadczenia za łapanie. 16 grudnia mamy Spotlight Hour na Mienfoo z bonusem dwa razy więcej candy za łapanie. Pamiętajcie, że ten bonus tyczy nie tylko tego Pokemona, ale wszystkie, jakie złapiecie. 23 grudnia mamy Spotlight Hour na Sfila. To jest ciekawe, ponieważ 22 ma Max Monday, a 23 ma Spotlight Hour, czyli dużo tych Sfili będzie tak naprawdę. I tutaj mamy bonus dwa razy więcej doświadczenia za ewolucję. I 30 grudnia mamy Spotlight Hour na Delbirda, czyli to jest taki Mikołajek i tam mamy bonus dwa razy więcej Stardusta za łapanie i to będzie dzień, gdzie tego Stardusta troszeczkę będziemy sobie mogli nafarmić. W momencie, gdy mamy omówione tak naprawdę już rajdy, mega rajdy, raid hour, Max Monday, Spotlight Hour, teraz przechodzimy do Eventów. Zanim przejdziemy do eventów, to tak, w grudniu, wraz z grudniem rozpoczynamy nowy sezon, który się nazywa Precious Paths. Ciężko powiedzieć, co ten sezon tak naprawdę może nam zapowiadać. A zapowiedź obecnego sezonu jeszcze raz przed Wami pokazuje tak naprawdę no to, co jest w nazwie, czyli paths, czyli jakieś ścieżki, może routy. I widzicie, no postać idzie przed siebie, jakieś losowe pokestopy się pojawiają. Te pokestopy to też jest ciekawa sprawa, ponieważ gdzieś tam w plikach gry też w tym okresie zostały znalezione dwie nowe funkcje, a mianowicie coś tam było z nominowaniem pokestopów i jeszcze jedno, czyli może to, że te pokestopy na tym filmiku znajdują się w jakichś losowych miejscach, może to zwiastuje jakieś zmiany. Zobaczymy, jestem bardzo ciekawy. Wiadomo, tam został też zapowiedziany jakiś Gigantamax, przepraszam, tak, to był Gigantamax Meow i kilka nowych Dynamaxów. Te możemy sobie przejść jeszcze do tej grafiki, czyli zapowiadający właśnie cały sezon. I tak, na pewno będziemy mieć powrót Master Balla, będzie to kwota 8 dolarów. I tutaj tak, i całkowita zmiana jajek i możliwe, że te jajka też będą się zmieniać tak naprawdę z miesiąca na miesiąc, plus nowe jajka na ścieżkach. Tam będziemy dostawać też nowe boksy, co prawda jakieś, a są pokazane tylko 3, ale prawdopodobnie będzie ich troszeczkę więcej. Co ciekawe, z jajek, no kurde, jakiś Audino, czyli troszeczkę Stardusta będzie. O, wraca Lucario w ogóle, aha. Wraca Lucario, ale to są te piątki z Adventure Sync, czyli to są te z cotygodniowych paczek. Te piątki nie będą takie standardowe zawsze, tylko co tydzień. Trochę szkoda, że takie, no ale wiadomo, że fajne Pokemony dają te, które ciężko zdobyć. Nowe Dynamaxy, to są te Hitmonlee, Hitmonchan, coś takiego. I mamy też tego Gigantamax Miała i hit tego sezonu albo tego miesiąca, tych świąt jest to Sudowoodo w kostiumie. Dużo ludzi się bardzo cieszy. Nie wiem, czy będzie miał swoją wersję Shiny. Tutaj nie mam informacji, nie ma przy sobie gwiazdek, więc możliwe, że nie, ale ciężko powiedzieć, zobaczymy w przyszłości. No to będzie naprawdę coś fajnego do zdobycia. Podczas tego sezonu mamy też takie bonusy, że mamy dodatkowy special trade na dzień, codziennie, czyli rozumiem, że będą dwa przez cały sezon. Zwiększony Stardust za pierwsze złapanie w trakcie dnia, plus zwiększone obrażenia podczas rajdów. Czyli zwróćcie uwagę, że znowu wracamy do tematu tego, że twórcy chyba dążą do tego, żebyśmy byli w stanie solować albo robić, no w tym przypadku w sumie duo, jak najwięcej rajdów i żebyśmy nie musieli zapraszać ludzi na remote, ponieważ jakby to Wam przedstawić, no duża część graczy na wsiach, w miastach, gdzie nie ma innych graczy, mają problem, żeby sobie takie rajdy zrobić. I to jest jakby kolejny krok do tego, że możesz zrobić te rajdy przykładowo duo. Coraz więcej tych rajdów, tak naprawdę legendarnych oczywiście możemy robić duo i jest to tak naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jeśli chodzi o cały sezon, no to wiadomo, cieszę się ze zmiany jajek, coś nowego zawsze będzie, plus z Sudowoodo w kostiumie. Na to bardzo, bardzo czekam. Ok, przejdźmy sobie do wydarzeń w trakcie grudnia. Nie całego sezonu, w grudniu. Słuchajcie, zaczynamy od eventu Journey to Paldea.
gdzie będziemy mieć premierę nowego Pokemona, jakim jest Nasil, oczywiście jego kolejne ewolucje. Bardzo fajny Pokemon, oczywiście z regionu Paldea, więc tych Pokemonów z tego regionu jeszcze troszeczkę brakuje nam w gierce, więc fajna, fajna sprawa. I co ciekawe, w trakcie tego wydarzenia też będziemy mieli Shiny Boosta na Larvitara i na Bagona, czyli dwa bardzo fajne Pokemony. Larvitara Shiny jeszcze nie mam, Bagona mam, ale to tak jak mówię, na Larvitara będę chciał bardzo polować. Podczas tego wydarzenia od 2 do 9 grudnia będziemy mieli też bonus dwa razy więcej doświadczenia za ukończenie rajda i dwa razy więcej doświadczenia za ewolucję. Jeśli ktoś potrzebuje dofarmić troszeczkę doświadczenia, to za ewolucję będzie można zdobyć tego doświadczenia więcej. Na trzygwiazdkowych rajdach też będziemy mieli Taurosy, widzę, że w różnych formach, Dondozo i Bombirdier, czyli Bocian plus Sum. Suma, pamiętam, jakoś w okresie letnim był na rajdach. Tak, był na rajdach. Polowałem, w sumie nie polowałem, ale tak gdzieś tam mi się marzyła wersja Shiny, więc spoko. I to będzie pierwsze wydarzenie w trakcie tego miesiąca. Kolejne wydarzenie będzie to Community Day przez 2 dni, 6-7, i to będzie Community, które podsumowuje tak naprawdę wszystkie Community Day z całego roku. Myślałem, czy by nie nagrać dodatkowego materiału o tym Community Day, ale wydaje mi się, że po prostu tutaj zamieszczę wszystkie informacje na temat tego wydarzenia. I słuchajcie, wygląda to tak, że tak jak powiedziałem, 2 dni, codziennie od 14 do 17 bonusy. Dwa razy więcej doświadczenia, dwa razy więcej Stardusta, pół dystansu dla jajek, dwa razy więcej ciasteczek, cukierków podczas łapania i większa szansa na zdobycie XL-ki podczas łapania, insensy 3 godziny, lury godzina i dodatkowy special trade na dzień oraz obniżony koszt Stardusta o połowę. A także jeśli chodzi o ewolucję Pokemonów, które będą występować podczas tego Community Day'a, mają obniżone wymogi, czyli przykładowo, żeby zrobić ewolucję Espeona, Umbreona, trzeba po prostu przejść 1 km zamiast tam chyba 10 i zamiast 70 serduszek czy jakiejś innej liczby, jeśli chodzi o Sylveona i tam jest jeszcze ewolucja jednego z Flabebe, trzeba po prostu 7 serduszek, czyli te wymagania do ewolucji Pokemonów podczas tego Community Day będą po prostu obniżone i warto sobie z tego skorzystać. Jeśli chodzi o sobotę, mamy tutaj takie Pokemony jak Vanilti, Karrablast, Shelmet, Sprigatito, Fuecoco i Pawmi. Jeśli chodzi o niedzielę, tutaj mamy takie Pokemony jak Solosis, Flabebe, Pikipek, Jangmo, Rookidee i Quaxly. Jeśli ktoś grał z Was przez cały rok, no to wie, że te Pokemony już występowały w tym roku i może to nie być żadne wow, ale na pewno jakieś braki macie, więc pewnie się wybierzemy i pogramy. I teraz ważna rzecz, ponieważ przez ostatnie 10 minut każdej godziny, czyli przykładowo od 14:50 do 15, od 15:50 do 16 i od 16:50 do 17 będą zmiany respów. W oba dni będą takie same respy i będą to takie Pokemony jak Machop, Eevee, Totodile i Ralts. Więc tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. I ja, jeśli już oglądaliście jakieś poprzednie materiały, wiecie, że będę polował na bardzo dobrego Shiny Raltsa. Może uda się zrobić pierwsze Shando podczas Community Day. Ciekawy event. Nie brałem jeszcze udziału w takim podsumowaniu. Bardzo dużo bonusów właśnie jak Stardust, doświadczenie, plus te zmiany respów przez ostatnie 10 minut. Oczywiście, jeśli chodzi o ewolucję wszystkich Pokemonów, które będą brały udział w tych Community Dayach, będą miały też specjalne ataki. Takie, które zazwyczaj wymagają Elite Charge TM-a, Fast TM-a, Elite Charge TM-a, Elite Fast TM-a, więc od razu macie te Pokemony zrobione z fajnymi atakami. Prawdopodobnie to będą też jedne z lepszych wariantów. Dodatkowo oczywiście też w trakcie tego tych Community Day będą misje z Pokestopów, gdzie będziemy mogli zdobyć eventowe Pokemony. No i chyba tak mniej więcej to tyle, tak? Czyli po prostu przez 2 dni będziemy łapać wszystkie Pokemony z Community Day z całego roku. Coś takiego. Kolejne wydarzenie w grudniu będzie Well Armed i już sprawdzamy, czy mamy informacje na ten temat. Jeszcze nie mamy, ale będzie to wydarzenie trwało od 11 do 16 grudnia. Nie mam pojęcia, nie chcę zgadywać, jeszcze w tym zgadywaniu, co tam będzie, jestem dosyć słaby. Kolejne wydarzenie jest Max Battle Day 14 grudnia i tutaj prawdopodobnie możemy się spodziewać premiery nowego Dynamaxa, czyli to może być właśnie Hitmonlee, Hitmonchan, mam nadzieję, że dobrze pamiętam. Dalej mamy Winter Holiday Part 1 od 18 do 24 grudnia. I tutaj możemy się spodziewać premiery już Sudowoodo w kostiumie. Tam oczywiście będą jeszcze dwa inne poksy, ale wydaje mi się, że Sudowoodo tam może grać główne skrzypce. Research Day mamy 20 grudnia. Research Day, z tego co pamiętam, to jest taki event, gdzie z Pokestopów mamy zboostowaną wersję, zboostowaną szansę na Shiny Poksy. Więc bardzo lubię to wydarzenie. Trzeba po prostu latać pomiędzy Pokestopami, zdobywać te misje i liczyć, że poleci nam Shiny. Tam chyba nawet było 10% na Shiny z takiego zadania, więc fajnie. Druga część świątecznego eventu zaczyna się 24 grudnia, potrwa aż do 29. Tam też pewnie będzie dodany jakiś kolejny Pokémon w kostiumie zimowy, zimowy nastrój, zimowa mapa, zimowe Pokestopy. Mówię Wam tylko nazwy i daty, ponieważ no nie ma na ten moment wiadomo informacji. I na samym końcu, pomimo tego, że była część pierwsza zimowego eventu, część druga, to jeszcze będzie Winter Weekend od 27 do 28 grudnia. I sam koniec tego miesiąca zaczynamy eventem noworocznym, bo od 31 grudnia do 4 stycznia będzie noworoczny event. Słuchajcie, fajny, fajny miesiąc, fajne rajdy. I jeszcze chciałbym powiedzieć dwa słowa o przepustce bojowej. Dla płatnej części będzie oczywiście inkubator, który będzie trwał okolice 40 dni. On będzie aktywny aż do 13 stycznia. Po darmowej części między innymi będzie do złapania Palkia w wersji tej zwykłej, nie tej, co ma Adventure Effect.
No i co, słuchajcie, takie bonusy jak dłuższy Daily Incense, większa liczba otwierania i wysyłania giftów i przepustka będzie dostępna już 2 grudnia. Te przepustki bojowe chyba się całkiem fajnie przyjęły, z tego co widziałem po komentarzach, to jeśli ktoś z Was wydaje jakieś pieniądze na Pokémon GO, to bardzo często właśnie jest to przepustka, ponieważ daje to troszeczkę frajdy, tak naprawdę przez kilka dobrych, przez cały miesiąc jakby nie patrzeć. No chyba że ktoś zrobi mega szybko i w połowie miesiąca będzie miał już nudę. Słuchajcie, powiem jeszcze dwa słowa, jeśli chodzi o Go Battle League podczas nowego sezonu. Wstawię Wam tutaj infografikę, to będzie trwało od 2 grudnia do 3 marca oczywiście, czyli tak jak cały sezon. Tam będzie do zdobycia Pikachu. Pikachu Libre. Będzie on do zdobycia na 20 poziomie rangi w systemie PvP. Tutaj tak samo po drodze macie takie Pokémony jak jakiś Yamask, Togetic, Honedge i Dripli na innych poziomach. W PvP nie jestem jakby jeszcze super bardzo zaprzyjaźniony, ale może te zmiany w tym sezonie mnie do tego przekonają. Jeśli ktoś jest ciekawy, tutaj macie wszystko na infografice. Bo szczerze nawet nie wiem, co z tego jest ważne, ale jest pod nosem, to warto wspomnieć, bo na pewno ktoś się tym zainteresuje. Słuchajcie, chyba mamy cały miesiąc omówiony. Cały miesiąc, troszeczkę sezonu mamy omówionego. Okres zimowy tak naprawdę się zbliża. Na ten moment też już mamy dostępne infografiki jakieś tam delikatne, jeśli chodzi o Pokémon Go Tour, czyli jeden z trzech największych wydarzeń w roku, ale o tym nie będziemy mówić dzisiaj, o tym powstanie materiał, ale to już jak raczej bliżej lutego, gdzie to wydarzenie będzie po prostu miało miejsce, ale jeśli ktoś by chciał wiedzieć, to Go Tour jest od 28 do 1 marca. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie. Dajcie znać, jak wyszedł ten materiał. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się też wszystkiego. Dajcie lajka, dajcie komentarz, podbijcie materiał, słuchajcie, rozwijajmy się na tym kanale. Cieszę się, że macie co oglądać. Cieszę się, że mimo tego, że kanał już ma coś około 5 miesięcy, cały czas pojawiają się komentarze, że hej, YouTube polecił mi Twój kanał, jestem bardzo z tego zadowolony, zadowolona. Dzięki Wam wszystkim. Dzięki za pozytywny odbiór. Naprawdę przyjęliście mnie na YouTubie bardzo, bardzo fajnie i bardzo Wam z tego powodu dziękuję. To co? Do zobaczenia w następnym materiale. Nara!